Alkoholikiem na imię Wiesiek. Ja dzisiaj też się nie mogłem zebrać i powiem wam, że było mi bardzo trudno. Nie wiedziałem, czy ja dotrwam tutaj do tej godziny 5. Dopadło mnie po prostu to, co mnie dopadło, jak piłem, że picie mi nie dawało już radości i nagle w tych swoich żądzach, tych pragnieniach nie wiadomo czego znalazłem się w czarnej dziurze i dosłownie nie wiedziałem, co mam ze sobą zrobić. Nie? Jakbym pojechał rano na meeting i tam ktoś by mi tam zaczął coś doradzać, to bym chyba wyszedł i bym po prostu poszedł do sklepu prosto, nie? Dlatego wziąłem gitarę i pojechałem pod kościół grać, bo zimno jak nie wiem, te ławki mokre, nawet nie ma na czym usiąść. I przechodził taki znany basista, nie? Znał mnie jeszcze z nocnych lokali i tak się spojrzał na mnie, jak akurat rozmawiałem z kolegą.
No nie do dziadka. Nie, dziadka nie ma. Nie, dzisiaj dziaduś poszedł do kościółka.
Właśnie z tym kolegą rozmawiałem pod kościołem i już po tej rozmowie już się poczułem lepiej, nie? Ale pamiętam te spojrzenie tego basisty, bo to znany basista, zobaczył mnie z tą gitarą na tej ławce pod tym kościołem. A ja się spojrzałem na niego i chciałem powiedzieć, widzisz, a ja tu ratuję swoje życie po prostu. Nieważne to, co robię, tylko ważne, że coś robię, nie? Wiedziałem, że na tą chwilę, tak jak kiedyś w tym Must Be The Music, ten dyrygent Adam Sztaba mi powiedział, mówi, widać, że ta muzyka jest dla pana jakąś odskocznią, nie?
Ja dzisiaj, słuchajcie, nawet nie miałem ochoty ani grać, ani śpiewać. Nic, po prostu chciałem tylko coś robić, nie? Przejechałem się rowerem przez ten las bielański, już mi to coś dało, nie? No i jak jeszcze tam parę groszy zarobiłem i wracałem do domu, to już jakoś tak się czułem lepiej. I powiem wam, że przypomniało mi się to co jest na początku, to co zrobił Bill, kiedy zachciało mu się chlać, nie? Kiedy był w tym hotelu Mayflower i nagle zobaczył ten bar i mówi, <laughs> on już wtedy nie pił ponad pół roku i mówi, muszę zadzwonić do drugiego alkoholika, nie? I słuchajcie, ja dzisiaj też zrobiłem takie same działanie. Coś po prostu zacząłem robić, a nie zostałem z tymi swoimi myślami. Ja coraz bardziej widzę, że tym największym wrogiem moim to jest ta moja głowa, że tak naprawdę na zewnątrz, teraz jak wysłuchałem Łukiego, to aż mi było głupio się odzywać, nie? Ale chciałem o tym powiedzieć, jak są osoby nowe, że samo to już wejście w samochód, czy tam w tramwaj, czy przyjście, przyniesienie tego swojego ciała tutaj, to jest już działanie. To jest już działanie, nie? I wysłuchanie, ewentualnie powiedzenie czegoś, to jest mega. I dla mnie właśnie to, co czytał tutaj Zbyszek, to, co doktor Bob powiedział Billowi przed śmiercią, zachowajmy to w prostocie. I tak samo jest do dzisiaj. Nie? Ja dzisiaj wiem, że te proste działania, one mnie ratują życie. Nie? Faceta, który tak naprawdę już napisał nawet książkę o tym swoich latach w tej wspólnocie, ale ja bez tego działania, jakbym zapomniał o tym, co trzeba robić, żeby wyjść z tego swojego więzienia w głowie, czyli egoizmu, nieuczciwości, uraz i lęków, to ja bym dzisiaj po prostu zginął. Nie? Pomimo tego, że nie piję parę lat i jest mi, można powiedzieć, dobrze, to te moje myśli nieraz doprowadzają mnie po prostu do takiego stanu, że Tylko konkretne działanie, czyli ruszenie tego ciała i pojechanie i zrobienie czegoś, nie? Nawet nieraz takie wyjście na spacer. Ja na przykład przedwczoraj to miałem, stałem przed blokiem, czekałem na kumpla, żeby po mnie przyjechał i wyszedł sąsiad i mówi, wiesz, Wiesiek, jadę do domu Świt, do Domu Kultury na Bródno. Ja mówię, a po co tam idziesz? Mówi, bo jakaś aktorka tam będzie śpiewać. Nie? A ja mówię, a mnie się nie chce na ten meeting jechać, nie? Kiedy wiem, kto tu będzie śpiewał. Najlepsi specjaliści w tej mojej chorobie. Ludzie, którzy mogą uratować mi życie. I mnie się nieraz nie chce tutaj przyjść. Także dzisiaj znowu złapałem się tych prostych metod i cieszę się, że o nich pamiętam. Dziękuję bardzo.